Tuburowaty Prescott. Co się tu dzieje? O co chodzi, Prescott? Ping-pong to nie zabawa dla głupców. Prescott, ja nic nie zrobiłam. Zamknij się. Po co się wtrącasz? Jak śmiesz podnosić rękę na dziewczynę? Cokolwiek by zrobiła, to kobieta. Policzę się z tobą. Nie wiesz, z kim masz do czynienia. Jestem Prescott, zwany gorylem. Przykro mi, nie mam pojęcia, kim jesteś, ale ty z pewnością słyszałeś o mnie. Jestem Gigi Sullivan, niezwyciężony. W domu wariatów nikt o tobie nie wspominał. Gdzie? Kto to jest? To Prescott, prezes klubu ping-pongowego. Wiecie, dlaczego nazywają go gorylem? Bo jest silny i lubi wyżywać się na innych. Biedny Gigi z powodu swojego zamiłowania do hazardu będzie miał kłopoty. Nazywają mnie gorylem, bo jestem silny. I wcale nie jest mi przykro z tego powodu jestem najsilniejszy ze wszystkich. Nieważne, jak cię nazywają, bestio. Nie boję się Ciebie. O nie, moja wrażliwa natura nie zniesie tego. Prescott był w szpitalu dla nerwowo chorych. Jakim cudem znalazł się tutaj? Nie wyzdrowiał jeszcze. Od razu widać. Lepiej chodźmy do domu. Uciekajmy. Teraz, kiedy wróciłem do klubu, wszystko musi się zmienić, jasne? Chodź na tu. Co to za kasłanie, he? Wkrótce będzie turniej. I musimy wybrać tego, kto będzie reprezentował wasz klub. Dlatego wyszedłem ze szpitala pomimo choroby. Wychodzę ze szpitala i co widzę? Ten koszmarny bałagan? Czy możesz mi to wyjaśnić? Ratunku! Prescott, spokojnie. Wszystko ci wyjaśnię. Rozgrywaliśmy ważny pojedynek. Jaki ważny pojedynek? Ja i Andrew rozgrywaliśmy mecz. A ten koszmarny bałagan, jak to ty nazywasz, to po prostu kibice, którzy robili zakłady. Oto kto wygra. Lubisz się zakładać? A może wolisz grać w kości? O co gramy? Decyduj się, nie mam czasu. Nie pozwalam ci tak do mnie mówić. Oddaj mi ubranie, jest mi zimno. Nie myśl sobie, że tak ci gładko pójdzie. Przerwałeś nam pojedynek i teraz mi za to zapłacisz. Słowo Gigi. A uwierz mi, moje słowo się liczy. Nie bądź głupi, Gigi. Udaj, że nic się nie stało. Powiedz, no, czy to prawda, że robiliście zakłady? Nie, wcale nie. Tak, zakładaliśmy się między sobą, który z nas wygra. Bądźże cicho, chcesz mnie zgubić? I tak by się dowiedział. Hazard w moim klubie? Zapłacicie mi za to. Panie i Panowie, tym razem Wasz Salomon jako lekarz. Spróbuję wyjaśnić Wam na czym polega choroba Prescotta. Jak już zauważyliście, Prescott przeżywa kryzys nerwowy, który objawia się gwałtownym zachowaniem. Z mózgu impulsy docierają do wszystkich nerwów rozmieszczonych w całym ciele. U chorego występuje wzmożone wydzielanie potu, palpitacja serca i inne dolegliwości, a często także ataki płaczu. Również układ trawienny daje się we znaki. Jak leczyć taki kryzys nerwowy? Skuteczne jest niekiedy zadanie bólu pacjentowi. Może to być porządny kopniak albo dźgnięcie ostrym narzędziem. Wtedy następuje reakcja odwrotna. Ból dociera do mózgu i powoduje rozładowanie napięcia nerwowego. To doskonale robi osobom normalnym. Ale Prescott raczej do nich nie należy. Znowu miałem kryzys i wszystko przez tego głupiego smarkacza. Jak się czujesz, Prescott? Lepiej ci? Czuję się świetnie, odczep się. Jak mogłeś pozwolić, żeby w moim klubie uprawiano hazard? Ty jesteś za to odpowiedzialny. Tak, zdaję sobie z tego sprawę. Poniesiesz konsekwencje. Ten klub to świątynia sportu, a nie jaskinia hazardu. O rany jest w jeszcze gorszym stanie. Boję się. Co tu jeszcze robicie? Idźcie trenować. Oczywiście. Teraz możemy kontynuować naszą dyskusję. Powiedz najpierw, kto wynagrodzi mi stratę. Bo umówiliśmy się z Andrew, że jak wygram, on da mi nagrodę Jak śmiesz o tym mówić Puść mnie, to boli Co ja takiego powiedziałem? Puścić cię? Zaraz cię puszczę I nie chcę cię więcej widzieć Lecę Jaką niesamowitą siłę ma ten Prescott Czuję się jakbym jechał górską kolejką to niewiarygodne. Fantastyczne. Ten chłopak zawsze ma szczęście. Sam chciałbym tak sobie polatać. Ratunku. Nie ściskaj mnie tak. Masz rację, Salomonie. To nie wypada, żebyśmy obejmowali się publicznie. Ten smarkacz znowu tutaj. Robi Nareszcie się ocknąłeś. Tak, kochana, ty lepiej milcz. Nie wiem, jak się tu znalazłem. Ten goryl Prescott przerwał nam mecz, a tak mi dobrze szło. Gigi, uwierz mi, ping-pong nie jest dla ciebie. I ty to mówisz? Przecież wiesz, że jestem geniuszem sportowym, znanym szeroko jako Gigi Niezwyciężony. On jest nie do zniesienia. Muszę wygrać ten mecz, bo dostanę hamburgera. Kino i Luna Park. Uwielbia smak zwycięstwa. Tak jak widok białych majtek. Nie wiem, co ty w nim widzisz. Sama zadaję sobie to pytanie. I dobrze robisz, moja droga. Gigi nie jest odpowiednim chłopcem dla ciebie. Jest tylu lepszych. Ja byłbym naprawdę ciebie godzien. Kochaj mnie. Prescott zapłaci mi za wszystko. Andrew zresztą też. Ciekawe, jaką zrobią minę, kiedy wygramy mecz. O kurcze. Patrz, gdzie rzucasz, przepraszam. Nieźle dostałem. Moja biedna głowa. Chyba wiesz, jak twarda jest piłeczka golfowa. Dobrze się czujesz? Może sprowadzę pomoc. Nie jestem słabeuszem, który z byle czym lata do lekarza. A propos piłeczki, przyszedł mi do głowy świetny pomysł. Gdzie mam zostawić te jajka? Połóż je tutaj, wystarczy dla każdego po dwa. Te leniuchy jedzą jak smoki. Co ja takiego powiedziałam? Nie macie poczucia humoru, chłopcy? To był żart. Jeśli jajka pomogą wam wygrać mecz, dlaczego nie spróbować? Wiem, zastąpię piłeczkę jajkiem. Andrew, zagramy? Zgoda. Okej, okay, chłopcze, pokaż, co potrafisz. Mój serwis. Pallina do Piłeczka golfowa. Piłeczka golfowa, jak to się stało? Nie mam pojęcia. Na pewno przyznaj się. Oczywiście, po co miałbym to robić? Nic nie zyskuje. Naprawdę nic nie wiedziałem. Nie wiedziałem, że to nie była dobrze już dobrze wierzę ci, ale jak mogłeś nie odróżnić piłeczki do golfa od piłeczki ping pongowej? Jesteś idiotą. Masz rację, Prescott, przykro mi. To stało się dlatego, że jestem zdenerwowany. Rozumiem A teraz zobaczymy, co jesteś wart. Gotowy? Gotowy. Serwis. Prescott, co ty wyprawiasz? Kto włożył jajko w miejsce piłeczki? Kto to zrobił? Nie wiem, na pewno nie ja. Jak mogłeś nie odróżnić jajka od piłeczki ping-pongowej? Co, żartujesz sobie ze mnie? Żądam szacunku. Jestem prezesem klubu. Nie żartowałem. On nie zrobiłby czegoś takiego. Patrzcie. To jest piłeczka do golfa, a to jajko. Piłeczka do golfa, jajko. Nie zniosę tych żartów, rozumiesz, Andrew? Popatrz tam, szefie. Jajko. Piłeczka. Jajko. Piłeczka. Nikt mnie nie zobaczy. Co to? Ratunku! Jesteś bezczelny. Nie robi się takich żartów. Dostałeś to, na co zasłużyłeś. Milcz. Co za maniery? Ja ci dam maniery. Ratunku! Źle się czuję na pomoc. Niech ktoś mi pomoże. To kryzys. Co mu jest? Chcesz dobrej rady? Uciekaj, gdzie pieprz rośnie. W tym stanie jest jeszcze groźniejszy niż zwykle. Co może mi zrobić? Upiekę cię, jak naruszcie. Ratunku, ratuj się, kto może. Twoje godziny są policzone. Wyśle cię do piekła. Na pomoc! Musimy spotkać się któregoś dnia. Mam dziwne uczucie. Gdzie się ukrył ten mały pyskacz? Prescott, jak to miło, że wyzdrowiałeś? Gloria? Jesteś trenerką koszykówki. W twojej drużynie granie jak Gigi Sullivan, prawda? To dobry zawodnik, ale sprawia kłopoty wychowawcze. Mało mnie to obchodzi. Gdzie on teraz jest? Nie wiem. Nie wiesz? Jak śmiesz zaglądać mi pod spódnicę? Co tam robiłeś? Chciałem się tylko ukryć. Ładny dajesz przykład, ukrywając uczniów pod spódnicą. Chodź no tutaj. Nie podoba mi się to. Gigi zawsze się w coś wpakuje. A mówiłam, że ping-pong nie jest dla niego. Stale rzuca się z motyką na słońce. Czy on się nigdy nie ustatkuje? Co z nim teraz będzie? Biedny Gigi. Posłuchajcie, to wcale nie moja wina. Preskot się pojawił i przerwał mecz, który na pewno bym wygrał. Myślę, że wszystko jest jasne. Jeśli ktoś stracił na tym interesie, to tylko ja. Obiecano mi hamburgery, kino i lunapark przez cały rok, a przez Prescotta przepadło. On mi za to zapłaci? Moja zemsta będzie straszna. Prescott. Dzień dobry. Co ty robisz? Otwórzcie na stronie 29 Tomas, Thomas czytaj. Gigi you... hey, Sullivan. Do Sullivan, dokąd się wybierasz w czasie lekcji? Gigi Sullivan, dokąd się wybierasz w czasie lekcji? Nie zamierzasz mi odpowiedzieć? Chciałem się przejść w czasie lekcji. Szybko, chłopaki, uciekamy. Ta klasa zmieni się w pole bitwy. Gdzie on się podział? Jestem tutaj. Ratunku. Nie myśl, że mi uciekniesz. <śmienny> Nie myśl Gorynu, że się poddam! Upiekę cię jak naruszcie! Nie myślałem, że jesteś taki silny. Dajesz mi rękę? Pożałujesz. Nie zdajecie sobie chyba sprawy z tego, co się stało. Przez tyle lat była to najspokojniejsza szkoła, aż do dnia, kiedy pojawił się tu Gigi Sullivan. Dziwię się panu Prescott. Przyznaję, panie dyrektorze, źle się zachowałem. Zachował się pan skandalicznie. Jest pan nauczycielem. Niektórzy ludzie nie powinni być nauczycielami. Nie można dopuścić, żeby pedagog źle traktował uczniów w takiej dobrej szkole. Dosyć. Nie pytałem cię o zdanie, a więc zamknij buzię. Jeśli ta sprawa się rozniesie, będzie to wielki wstyd dla naszej szkoły. Chcę, żebyście mi przyrzekli, że to się już więcej nie powtórzy. W przeciwnym razie, zmuszony będę podjąć radykalne kroki. Słuchacie mnie? Co pan robi? Niech pan przestanie. To boli ratunku. Jak widzieliście, agresja wywołuje agresję. Gigi mnie wykończy, nie zniosę tego dłużej. Do zobaczenia w następnym odcinku. Połamię ci wszystkie kości. Och, ci ludzie, nie znoszę ich.